Lato to pora roku, kiedy nie dziwią upały. Jest to jednak czas obfity również w świeże owoce i warzywa. Smakosze poszukujący orzeźwiających czy też regionalnych potraw mogą wybrać się do hotelu Mercure, gdzie obecnie serwowane są dania regionalne, nawiązujące do lata w ramach Festiwalu Smaków. Przypomnijmy, że Festiwal Smaków wprowadzony w hotelu zakłada zmienność dań serwowanych przez szefową kuchni.
Nasze menu jest typowo zamojskie, takie naszych roztoczańskich, że tak powiem, smaków. I zacznę od na przykład chłodnik roztoczański. Jest on na botwince z ogórkiem zielonym, z rzodkiewką, ze szczypiorkiem. Taka zupa bardzo orzeźwiająca. Placki ziemniaczane, tradycyjne po zamojsku z kwaśną śmietaną, pierogi z serem i ziemniakami, kwaśną śmietaną, golasy zamojskie, co jest, bardzo goście sobie chwalą. Jest to takie też danie regionalne.
Oznacza to, że w każdym miesiącu przygotowane dania będą nawiązywały m.in. do sezonowych warzyw i owoców oraz do pory roku. Festiwal Smaków cieszy się wśród gości popularnością. Karta dań dobierana jest w taki sposób, aby zaspokoić gusta najbardziej wymagających smakoszy, dbając również o promowanie naszego miasta za pomocą smaku.